Witam Cię w cyklu Bohaterowie na Maxa. Zasubskrybuj, łapka w górę, a na koniec skomentuj. Ten film zawiera informacje o treści lektury i na pewno przybliży Ci postać doktora Bernarda Rieux, głównego bohatera Dżumy Alberta Camus. Jeśli chcesz dowiedzieć się jak najwięcej, zostań ze mną do końca. Zatem zaczynamy. W życiu doświadczamy bardzo różnych sytuacji. Niektóre możemy nazwać dobrymi, inne nazywamy złymi. I często te złe sytuacje kojarzą się nam ze skrajnymi, ekstremalnie trudnymi. Właśnie taka sytuacja opisana jest w Dżumie Alberta Camus. Sytuacja ta staje się sprawdzianem dla naszego człowieczeństwa, sprawdzianem wartości humanistycznych, sprawdzianem więzi i relacji międzyludzkich. Camus w taki sposób określił paraboliczny sens swojej powieści. Dżuma oznacza przejście od postawy samotnego buntu do uznania roli zbiorowości, wraz z którą podejmuje się walkę. Z czym walczymy? W powieści ukazane jest zło dotykające całego miasta. To epidemia tytułowej dżumy. Jednak nie tylko o samej chorobie opowiada ten utwór. Użyta forma paraboli pozwala odczytywać epidemię jako różne sytuacje skrajne dotykające człowieka, objawianie się w ludzkim życiu szeroko pojętego zła. Sytuacjami takimi nie chcemy się zgadzać, może dlatego, że wymagają od nas przyjmowania jasnej postawy, ukazują nasz prawdziwy charakter. Spójrzmy globalnie na historię przedstawioną w Dżumie. Akcja rozgrywa się w latach 40. XX wieku w Oranie. Narrator nie precyzuje daty, co sugerować może czytelnikowi szeroką perspektywę czasową z teraźniejszością odbiorcy włącznie. Oran to nadmorskie miasto w Algierii, będącej w tamtym czasie kolonią francuską. Pewnego dnia wybucha w nim epidemia, która na 9 miesięcy zmienia całkowicie życie mieszkańców miasta. Główna postać tekstu, dr Bernard Rieux, znajduje pewnego dnia, a jest to też dzień wyjazdu jego chorej żony do sanatorium do Europy, martwego szczura. Lekarz rozpoznaje po tym symptomie, że w mieście rozpoczyna się epidemia. Z pasją pomaga zarażonym, walcząc wszystkimi swoimi siłami o ich życie. Postrzega to jako swoją normalną powinność, zawodowe zobowiązanie. Chce nieść ulgę w cierpieniu. Pomagają mu w tym między innymi organizujący ochotnicze formacje sanitarne Toro, dziennikarz Rambert i urzędnik miejski Grant. Wśród mieszkańców są również tacy, którzy uważają epidemię za karę Bożą, zesłaną na miasto ze względu na grzeszne życie mieszkańców Oranu. Właśnie taką postawę reprezentuje jezuita, ojciec Paneloux. Dopiero zetknięcie się ze śmiercią niewinnego dziecka, które zapada na dżumę, doprowadza kapłana do zmiany myślenia i podjęcia walki z chorobą. Ostatecznie prawdopodobnie właśnie na nią umiera. Narrator, którym pod koniec utworu okazuje się być dr Rieux, przedstawia nam, jak epidemia wpływa na ludzi.
Od początkowego udawania, niedostrzegania jej, traktowania tak, jakby jej nie było, do ostatecznego zdominowania, wręcz sterroryzowania życia mieszkańców przez dżumę. W trakcie rozwoju choroby miasto powoli staje się pułapką, więzieniem. W tej sytuacji jedni popadają w głęboką rozpacz, inni, jak na przykład właśnie doktor, stają do heroicznej walki ze złem. Po zwycięstwie nad epidemią ludzie, którzy ją przeżyli, są już zupełnie inni. Z jednej strony naznaczeni złem, bo otarli się o śmierć, z drugiej wzmocnieni dzięki walce o swoje życie, o swoje człowieczeństwo. Co możemy powiedzieć o głównym bohaterze i narratorze dżumy? Dr Bernard Rieux swój zawód traktuje jako posłannictwo. Jest uczciwy, rzetelnie wypełnia swoje obowiązki. Jest przekonany, że wierność ludzkim wartościom jest największym dobrem. Od samego początku nie lekceważy epidemii. Dostrzega jej pierwsze sygnały, zwraca innym na nie uwagę, stara się jak najszybciej działać. Po śmierci syna sędziego śledczego Otona umacnia się jedynie w swoim przekonaniu, że niezgoda na obecność dżumy w mieście, walka z nią, sięganie po każdy dostępny sposób, aby tylko przeciwstawić się zarazie, to jedyna postawa, którą on może przyjąć. Jest gotowy dla tej walki poświęcić swoje prywatne dobro. Zamiast wyjechać do żony, która znajduje się w sanatorium poza miastem i może umrzeć w każdej chwili, Rieux wybiera walkę na rzecz innych. Jest przy tym bardzo wyrozumiały. Nie oczekuje, że wszyscy będą przyjmować taką samą postawę, że będą go naśladować. Jest ofiarny, ale przy tym bardzo życzliwy i wielkoduszny. Widzi również szeroki plan wydarzeń. Nawet w momencie, kiedy wszyscy świętują ustąpienie zarazy, on zastanawia się nad stałą obecnością dżumy, która przez dłuższy czas może pozostawać w ukryciu, by później zaatakować bez ostrzeżenia. Dla doktora nie ma żadnego usprawiedliwienia dla dżumy. Epidemia, która jednakowo dotyka wszystkich, rozsiewa się na oślep, skłania do zastanowienia się nad rolą Boga w świecie. Rieux w niego nie wierzy, jednocześnie w niezwykły sposób uzasadnia swoją niewiarę. Wypływa ona z profesji, którą Rieux wykonuje. Wierzy w fakty i dowody naukowe. Wypływa również z założenia, że wiara wymaga całkowitego zawierzenia. Całkowitego, co w wypadku doktora sprowadzałoby się do porzucenia leczenia i pozostawienia Bogu troski o zdrowie wszystkich. Głównymi argumentami Rieux stają się świat, w którym śmierć ustala swój porządek, ogrom pojawiającego się zła oraz cierpienia dotykającego niewinnych osób. Dostrzega też milczenie Boga w tej sytuacji. Rieux jest przekonany, że może lepiej jest dla Boga, że nie wierzy się w Niego. To powoduje, że podjęta zostaje przez doktora walka ze wszystkich sił ze śmiercią. Głównym motywem życia Rieux, głównym motorem jego działania jest bunt.
Nie interesują go argumenty teologów próbujących z perspektywy wiary wytłumaczyć cierpienie i śmierć. Nie staje po ich stronie, ponieważ w ten sposób musiałby przyznać rację Bogu. W takiej sytuacji musiałby zaakceptować Boże milczenie. Rieux skupia się więc na człowieku. Pragnie bronić go przed okrucieństwem świata. Heroizm Rieux wydaje się być naprawdę wielki. Zdaje sobie sprawę, że nie może się łudzić obrazami zwycięstwa nad chorobą, bo tak naprawdę będą one jedynie tymczasowe, i nie zaprzestaje mimo to walki. Mówi o swojej sytuacji: jestem w ciemności i próbuję widzieć jasno. Jest to postawa człowieka, który przyjmuje w swoim życiu postawę buntu, wprowadza w działanie ideę aktywności. Trzeba w ciemnościach iść naprzód, może nieco na oślep, jednak próbować czynić dobrze, sprzeciwiając się w ten sposób terrorowi zła, epidemii. Bernard Rieux bez wątpienia jest najważniejszą postacią powieści. Od samego początku zdaje sobie sprawę, że dżuma jest złem totalnym. Nie może się na takie właśnie zło zgodzić, dlatego wypowiada mu walkę. Nieprzypadkowo główny bohater jest lekarzem. Niesienie pomocy międzyludzkiej, solidarności z cierpiącymi wpisane jest przecież w ten zawód. A jednocześnie staje się, czy też powinno się stać, powinnością każdego człowieka. Czuwanie przy cierpiącym to zadanie każdego, zatem wszyscy możemy być lekarzami. Doświadczenie zła dżumy w opisywanej historii rodzi postawy buntu, a przedstawienie tej właśnie kwestii staje się najważniejszą ideą powieści. Doktor Rieux miał za sobą lata praktyki medycznej, a mimo to czuł się nieprzygotowany do oglądania codziennego widoku śmierci. Śmierć ustanowiła nowy porządek świata. Ukazała, że lekarz jest wobec niej bezbronny. To pozwoliło bohaterowi wyciągnąć pewne ogólne wnioski. Klęska jakiegokolwiek lekarza w walce z chorobą stanowi jednocześnie klęskę człowieka, który pozostaje bezradny wobec wyroków losu czy też opatrzności. W tej sytuacji pojawiają się pytania o sens cierpienia i o rolę Boga dopuszczającego ludzkie cierpienie. Doświadczenie klęski w walce z dżumą nie może jednak stać się powodem do bierności, do porzucenia działań. Wręcz przeciwnie. Powinna się stać wezwaniem do bezkompromisowej walki ze śmiercią. Doktor nie potrafi zgodzić się na dominację zarazy. Ze wszystkich sił stara się uchronić człowieka przed złem. Zdaje sobie sprawę z kruchości ludzkiego istnienia i pewnie dlatego pozostaje w gotowości do niesienia bezwarunkowej pomocy. Tak odczytuje istotę bycia lekarzem. Jest to jednak wymagająca postawa. Dlatego Rieux jedynie od siebie wymaga takiego heroizmu. Postać doktora z parabolicznej opowieści o dżumie może być przywołana podczas omawiania zagadnienia poświęcenia dla dobra drugiego człowieka, a nawet poświęcenia dla społeczności w wymiarze prometejskim. Historia Rieux ukazuje sposoby zmagania się z absurdami życia, Przywołuje cierpienie, nieuzasadnione, niespodziewane, dotykające bez wyjątku każdego, bez możliwości uchronienia się przed nim, ustrzeżenia się. Wskazuje jednocześnie na potrzebę aktywności w takiej sytuacji, na niepopadanie w zwątpienie i apatię. Doktor jest buntownikiem. Pomimo klęski odczytywanej w wymiarze jego profesji, odnosi zwycięstwo w przestrzeni własnego człowieczeństwa, stając się wzorem heroicznego poświęcenia. Postać Rieux ukazuje nam również zwycięstwo miłości nad, można tak stwierdzić, egoistycznym pragnieniem bycia z ukochaną osobą. Górę bierze miłość do społeczeństwa, wypływająca z solidarności z przeżywającymi wspólne doświadczenie zła w każdym wymiarze. Pomimo swej kruchości, ułomności i tymczasowości, człowiek zdolny jest do miłości. I to właśnie autor podkreśla w swoim dziele. Świat bez miłości jest martwym światem. Więcej informacji o bohaterach, lekturach, motywach oraz istotnych maturalnych zagadnieniach znajdziesz na naszym kanale i na naszej platformie kursowej maturanamaksa.pl. To co? Widzimy się?